Siemanko, z tej strony Kacper, Kacper w dzisiejszym odcinku no taki nie z Robloxa, a dzisiaj Counter Strike na kanale. Długo nie było u mnie, znaczy nie było w ogóle u mnie Counter Strike'a. I możemy zagrać. Będziemy grać skrzydłowe tylko, bo na razie wbijam rangę i levele, bo mam premkę. Ale jakbyś grał non-stop kilka razy w CS-a, to byś miał coś fajnego. O, Vertigo. Jakby to powiedzieć, no ja Vertigo bardzo lubię. Okej, jesteśmy. Aha, nikogo nie ma. Dobra. Fuck! Ej, ja trochę muszę poćwiczyć. No nie! Dobra. Ua! Boże, jak dawno nie grałem w CS-a. Ktoś tam jest? Mhm. Jest. O, Roya, on. O, headshot! Ale zarąbałem. Dobra, koniec czasu. Nie. Jest. Udało się uniknąć z życiem. I tak, dobra. I teraz kupujemy Kevlara.
Let's do this.
No gościu się nie rusza. Muszę sam wszystko robić. Słyszałem. Dobra. Mogę na shifcie sobie iść.
O, jaka pestka! O Jezu! O Jezu, jaka pezdunia poszła! Ja pierdzielę. A kaczyk leci? Od razu siatki safari, które dostałem ponad chyba rok temu z turnieju.
Let's go, let's go.
Ja no, z turniejowego, bo dostałem stopień lepszy. Miałem chyba orzeła miałem. Znaczy nie, Boże. Wtedy miałem... Jakie są rangi, bo zapomniałem. O, to z pompy był skampiony! Aha, dobra!
Let's go, let's go.
Dobra, widzowie, dawajcie możemy teraz z rewolwera, ale ja jestem słaby.
Throwing flashbang. Flashbang.
Nie ma. Ajajaj. Dobra, widzowie, teraz musimy se... O nie, Rusek, no nie. <laughs> Albo nie wiem. Wezmę se UMP 45. Go down.
Move it, move it.
Dobra. Lecimy, widzowie. O nie! Hell. Kurna, no. Ja nagrywam odcinek. Kto teraz dzwoni? Ja muszę zrobić No wiem! Ale ja nagrałem odcinek, nie mogę! Przepraszam, widzowie, ale ktoś do mnie dzwoni, chyba kolega jest. A miałem z nim piłkę iść, a nic do mnie nic nie mówił, więc ja nagram odcinek prosty. No nie! Z góry, z góry! Fuck! Aha, no to nieźle. O Boże, dobra. Ja muszę... Idę dołem.
Come on, come on, let's go.
No nie! Dobra, ja nie mam skilla. Dobra, nieważne, co on pisze. Ja na razie, ja nagrałem odcinek, gościu, nie? Dobra, ja idę dół.
Let's do this thing. Come on. Throwing a flashbang.
Jest! Dobra. No, kurna, ja stracę rangę, jeśli będę dedał. Ksajpow. Nie, kto to jest Ksajpow? Ja pierdziel. Dobra, steka lecimy, bo nie mam pieniędzy na karabin.
Time to do this. Throwing flashbang.
Fuck. O, dobra, 27, fuck. A pewnie pisać na czacie, ale mi się nie chce czatu odpalać.
Throwing fire. Setting the bomb.
Jest, dobra, zaplantowana. I teraz chyba, jeśli Pestka! Poszła pestka, dobra. Dobra. Nie, nie chcę się coś za skin, ale... Wiecie, jest porucznik, mam porucznika. I porucznik jest spoko, ale mam zagram z większymi rankami, a mój kolega ma... Chyba nie wiem, ale tak kolega nie będę chciał sobie na odcinkach, więc nie będzie. Fuck! Sprzedał mi pestkę, ja pierdzielę. O. Ja czasami nie lubię grać w CS:GO. Aha. Ach, kurwa jeszcze. Jakbyśmy mieli digla. Jest! Uff, dobra. Easy.
Let's go.
Ja będę banachowa próbował po prostu.
Throwing flashbang.
Jezu, <laughs> jakie kombo zrobiłem! O Boże, to było piękne! Akurat to było piękne! Dobra, nieważne.
Be careful.
Sobie wezmę USPK.
Flashbang. Throwing a grenade.
Ale że gościu chce AWP grać? Okej. Czyli on AWP gra. Ha! Kampił gdzieś, a ja go nie widziałem. Tomasz Taj. Taj. Ja myślę, że on zdeda. Tak wiedziałem, 6, 6, headshot, headshot.
Let's go. Smoke. Fire in the hole.
Jest! Dobra. Możemy to wygrać jeszcze, ale nie wiem. Zagramy jeszcze jednego meczyka, bo tylko na razie, a potem będzie więcej meczyków. Ale...
Gdzie jest akacz? Gdzie jest? O! Nie wziąłem jego! Dobra, mamy Skara, którego mam skina, mam do masa, kurwa. Przecież ja bym tutaj zarobić z 5 zł.
Grab your gear, let's go. Flashbang.
No nie! Dlaczego? Dobra, i tak musimy. Dobra, AUG i to jest ostateczna broń.
Lock and load. Deploying flashbang.
Oho, za łupy będzie naparzał teraz. Poszli na górę. Plantuję, plantuję, plantuję. Nie zaplantuj. Zabiję go na 100%? Nie. Ale flesza mu rzucił. Ja! Ja, dobra. Eleczka na czacie. Jestem podpalacz. Nie. Nie wiem. Czy zawsze dopiero na tyle Srebro 3. Dalej ten srebro. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję, widzowie, za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.